Witam bardzo serdecznie i w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat, który dotyczy nas wszystkich, czyli temat pracy. Zapraszam. Każdy z nas miał pracę, ma pracę lub tą pracę będzie. Każdy do tej pracy chodzi po to, żeby mieć pieniądze. Jakiś czas temu na jednej z grup zadałem pytanie, które teraz zacytuję. Czy są tu osoby, rodziny, które przez pracę w Norwegii długi czas mieszkają oddzielnie? Chcielibyście opowiedzieć swoje historie? Pytanie zadałem z bardzo prostej przyczyny, ponieważ z moich informacji, z moich rozmów, które przeprowadzałem z różnymi ludźmi, wynika, że ten temat jest bardzo, bardzo ważny dla wielu ludzi. Bardzo, bardzo wiele ludzi jest zaangażowanych w takie właśnie historie i temat jest zupełnie, całkowicie wręcz przemilczany i pomijany na wszelkiego rodzaju dyskusjach, czy w internecie, czy gdziekolwiek indziej. Dlatego właśnie zadałem takie pytanie, ponieważ wiele osób żyje w rodzinach, gdzie na przykład facet wyjechał do Norwegii, tam zarabia pieniądze, a reszta rodziny, na przykład jego dzieci i na przykład żona, mieszkają, żyją, pracują również w Polsce i takie sytuacje trwają przez okres krótszy lub dłuższy, ale bardzo, ale to bardzo mają duży wpływ na życie całej rodziny. Dzisiejszy film nie będzie ani śmieszny, ani zabawny, ani ironiczny. Dzisiejszy film będzie po prostu prawdziwy. Przeczytam komentarze osób, które komentują takie wpisy jak moje i przez to inni ludzie, którzy żyją w takich warunkach i mogliby się na ten temat wypowiedzieć, żeby inni ludzie, którzy zastanawiają się, czy żyć w takich warunkach, czy żyć w czymś takim, nie będą mieli wiedzy podstawowej. Wstydzą się i boją się, że jeżeli upublicznią swoją historię, to zostaną przez innych Polaków wyszydzeni, spacyfikowani i obrzuceni stekiem wyzwisk. W poście nie napisałem, dla kogo byłby przygotowywany ten materiał, ponieważ to miało paść w dalszym etapie rozmowy, po tym jak odezwą się do mnie osoby, które chciałyby opowiedzieć swoją historię. Dlatego pierwsze pytanie, które pojawiło się pod tym postem, jest jak najbardziej zasadne. Z kolei dużo, dysku- dużo dyskutowałbym z odpowiedzią kolejnej pani, która napisała, że to dla mojej Norwegii, a z dalszej części tego filmu dowiecie się, że ta pani mocno śledzi to, co robię, co oczywiście mi schlebia. Ale być może ta pani jest niezadowolona ze swojego życia, dlatego śledzi życie innych. I tak przekręcą wszystko, co powiem. Nie wiem, co ja czy moja Norwegia mielibyśmy przekręcić, ponieważ przeprowadziłem już mnóstwo wywiadów z różnymi ludźmi, którzy po tym, jak rozmawiają ze mną i mówią tam o wszystkim, co im, co chcą, co, jakie, niezależnie od tego, jakie mają poglądy, potem film dostają do weryfikacji i sprawdzają, czy wszystko jest tak, jak chcą i w zgodzie z nimi. I dopiero potem materiał jest publikowany. Pan sympatyczny, karierę na ludzkiej krzywdzie chcesz budować? Krzywda czy wybór? Oto jest pytanie, to ja odpowiadam. Spróbuj sami na podstawie własnych doświadczeń, napisz wiarygodny artykuł. Wzbogaci cię wewnętrznie. Gdybym tak mógł, to prawdopodobnie bym tak zrobił, ale z różnych względów nie mogę i nie chcę tak zrobić, dlatego pytam osoby, które jak najbardziej tak robią i z różnych względów zdecydowały się na takie życie. Tutaj fajne, śmieszne, pani napisała, że do T V N-u i śmieje się z własnego żartu. O, to jest fajne. Zapraszam wypierdalać. Fajne, śmieszne, sympatyczne. Dokładnie odpowiedź na to zadane przeze mnie pytanie. Ilość jadu, która znajduje się w tych komentarzach, jest porażająca, ale od kiedy pracuję w internecie na komentarzach z różnymi ludźmi, wiem, że ten jad po prostu zalewa, a najczęściej, co dziwne, co śmieszne, Wynika, że ten jad mówią osoby, które są po prostu sfrustrowane i wyżywają się na innych, żeby poczuć się lepiej. Taka sytuacja. To pani, która już komentowała wcześniej, czyli śledzi moją historię. Latanie po ulicach i udawanie śmiesznego już nie wystarcza. Trzeba się teraz skupić na wielkiej karierze w mojej Norwegii. Tutaj jest w, w formie żartu, ale dokładnie to, o co mi chodzi. Poniedziałek, piątek robota, sobota, niedziela, nic nie pamiętam. Czyli pan pracuje i pije, a rodzina jest w Polsce. I dokładnie o to mi chodzi, chociaż to miał być żart prawdopodobnie. Szukaja jeleni. Nie wiem, czy szukaja jeleni, po prostu chcę poruszyć ten temat, który jest bardzo tematem ważnym. Ale widzę, że ciężko jest poruszyć ten temat. O, i tutaj jest fajny komentarz. Widać na profilowym zdjęciu, że pani jest zadbana, inwestuje w siebie, w swoje życie wewnętrzne, być może mniej, ponieważ słońce zaszło, noc nadchodzi, mnie to w sumie chuj obchodzi. Czyli nie obchodzi to tej pani. Musiała się podzielić tą opinią. My to oczywiście szanujemy, cieszymy się, że pani nie obchodzi to. To w zasadzie czemu ma nas obchodzić to, że pani to nie obchodzi? Tutaj widać jakiś fan T V N-u. Ewa Drzyzga szuka do programu. Smutna, ale wystrojona kupa. Też pani musiała się podzielić swoją uwagą. A ile płacisz? To jest nawet dobre pytanie, bo dlaczego osoba ma udzielać wywiadu za darmo? Niestety, ale nie płacę za swoje wywiady. Widać, są też osoby z drugiej strony barykady. Chłopak zapytał grzecznie, jak ktoś chętny, to niech zabierze głos. I to jest znowu osoba, z którą chętnie bym porozmawiał. Na dłuższą metę nie warte żadnych pieniędzy. piętnaście lat w Norwegii. I z takim panem chciałbym porozmawiać. Napisałem do tego pana, niestety się nie odezwał. Dlatego napiszę do niego jeszcze raz po publikacji tego filmu. I drugi komentarz też, dokładnie tak, żadne pieniądze nie zastąpią obecności w domu. Dwóch panów, do których chętnie bym napisał i napisałem, niestety się nie odezwali. Podkreślę, że jeżeli ktoś nie chce publikować swojej osoby, nie chce, żeby był rozpoznawany, to oferuję całkowitą anonimowość w tej historii. Chodzi mi o nie to, żeby pokazać ciebie jako człowieka, chociaż jeżeli chcesz, to oczywiście. Chodzi mi o to, żeby pokazać twoją historię i żeby twoja historia była przykładem dla innych osób, które zastanawiają się nad wyborem właśnie podobnej sytuacji, podobnego, podobnego życia w rozłące na przykład. Także tak, niestety po dodaniu tego postu nie pojawiła się żadna osoba, która była zdecydowana na... i przeprowadziliśmy rozmowę dotyczącą właśnie tej rozłąki. Z kilkoma osobami rozmawiałem na ten temat, niestety po przeczytaniu różnych komentarzy pod filmami, najczęściej oczywiście negatywnych, te osoby bały się ze mną porozmawiać, bały się poruszyć ten temat, który po raz kolejny podkreślę jest bardzo, ale to bardzo ważnym tematem, ponieważ dotyczy wielu osób, wielu rodzin i z moich rozmów wynika, również z mojego doświadczenia, ponieważ mój ojciec pływał, wynika, że takie rozbicie nie prowadzi do niczego dobrego, a prowadzi do wielu złych rzeczy. Chwilowe rozjazdy może i tak, ale długie jak najbardziej wydaje mi się, że nie. I tak jak kilka osób napisało, taka długa rozłąka kilkunastoletnia nie jest warta żadnych pieniędzy. Jeszcze raz, jeżeli ktoś chciałby opowiedzieć o swoją, histo- swoją historię, oferuję całkowitą anonimowość, jeżeli masz taką ochotę. Nikt ich nie rozpozna, nikt nie będzie ich obrzucał stekiem wyzwisk ani innymi rzeczami.